Kochane dzieci, troszczcie się o swoje życie duchowe. Wy stanowicie własność Pana i tylko za Nim macie podążać i tylko Jemu macie służyć. Mówcie wszystkim, że Bóg się spieszy i że nadeszła chwila wielkiego powrotu. Nie stójcie z założonymi rękami. Otwórzcie swoje serca na wezwanie Pana i dajcie z siebie to, co najlepsze w misji, którą On wam powierzył. Ja przyszłam z nieba, by zaprowadzić was do nieba. Słuchajcie mnie. Zdążacie ku przyszłości pełnej wielkich ucisków i jedynie ci, którzy się modlą, udźwigną ciężar krzyża. Szukajcie sił w modlitwie i w Eucharystii. Ceńcie sobie chwilę łask, których Pan wam udziela. Nie wyrzucajcie precz skarbów Boga. Wszystko w tym życiu przemija, lecz łaska Boża w was będzie wieczna. Naprzód z odwagą i radością. To jest orędzie, jakie dziś wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję, że pozwoliliście mi spotkać się tu z wami jeszcze jeden raz. Ja was błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju.